Siemanko, siemanko, z tej strony Inax i witam was w kolejnym odcinku z serii... <laughs> Trochę się zamyśliłem. Jest to następny odcinek z Zagrajmy w Minecraft na GT-Pack. Tomato. Dobra, tylko przełączę FPS, żebyście ich nie widzieli. I tak, myślę, że nadszedł ten czas, kiedy po prostu będziemy musieli się przenieść. Z Thaumcraftem na razie nie będziemy się bawić. Ja tam pooglądałem trochę filmików i coś tam może wiem, troszeczkę. I to już gdy będziemy mieli swoją własną bazę, to wtedy będziemy mogli się pobawić tym. Więc tak, najpierw może, jak to się dawało, to nie jest too many items, albo czekajcie. No, widzicie, to tylko nam pokazuje receptury, więc nie musicie mnie hejtować, że wow, ma too many items i tak dalej. Nie. Dobrze. Zróbmy sobie... Kurde, ale nie wiem, czy będę miał na to materiałów. Zrobimy sobie... Gdzie tu jest? Właśnie, backpack. Skórę, tak? I obojętnie jaki kolor. Mamy lapis może? Nie mamy lapisu. Jaki kolor byśmy mogli wziąć? Obojętnie, nawet czerwony. Dobrze. Kurde, nie mamy skóry. Więc teraz wybierzemy się na polowanie na krowy. Zrobimy backpack, żeby zmieścić te wszystkie itemy i ruszymy w drogę. Dobra, więc poszukamy tych krów. Tutaj idę w tą stronę, ponieważ są właśnie takie bardziej otwarte te tereny. Jaka jaskinia. Ile mobów tam jest. Tam wolałbym nie wpaść. Tu znowu jakiś kanion. A nie, to nie jest akurat kanion. Jakaś dziura. Czemu tyle owiec? Owce są takie wkurzające trochę. Znowu nie wziąłem waypointa, dobra. Będę wiedział, w którą stronę iść.
O lol. Ja tak idę, patrzę się. Drzewo dżunglowe. Przecież to są mody takie różne, więc nie ma się czemu dziwić. Serio? Nie ma żadnych... Wow, epickie drzewo. Aha. Dobra. Czy wy też to widzicie? Od kiedy... O! Od kiedy bloki redstone'a... LOL. Myślałem, że tam creep... Jezu, czekajcie, muszę... What? Jajka Ender Dragona? Aha. Lol. I spoko, ja nie wiem, co się tu dzieje, ale... Nie wiem, czy to są jakiś mod to jest, czy bugi. No nie wierzę. What? Serio? Serio? I co ja mam tu zrobić teraz? Jak ja mam się wrócić? LOL. Ej, ziomek. Ej, serio, nie wiem, co mam robić. Ja go nie zabiję na pewno. O kurde, jak głośno. Pomóżcie mi, nie wiem, co zrobić. Ja w ogóle Q chyba nie mam nawet. A nie mam jakiegoś Q. O lol, co ja mam zrobić? Mam bić tego? Matoła? What? Nie czaję tej paczki. Ej, Gajos, nie wiem, o co tu w tym chodzi. Nie wiem, czy to jest specjalnie. O nie. Fuck, jak się wystraszyłem. Wiem, że nie można skakać, bo on będzie nas odpychał. Ender ma tyle HP. O, tu jest ten mój pajac. Dobra. No nie wierzę, to jest z normalnego świata przecież. Przecież ten... Boss... O fuck, znaczy jak to się nazywało? Nie wiem, jakiś... Ten... Kurde, brak mi słów nawet. To jest następny jakiś boss właśnie, on jest w normalnym świecie. Lol, Endermany mnie napieprzają. W ogóle nie wiem, co się dzieje. Będę musiał zaraz chyba coś z tym zrobić.
What? Co jest? Lol, najdziwniejszy odcinek, jaki widziałem. Nie wierzę. O ty gnoju. Nie no, będę musiał po prostu go zniszczyć, bo inaczej nic nie zrobię. Mieliśmy robić domek nowy, ta pozdro. Teraz to sobie zrobimy, gówno. Dobra. Ty frajerze głupi. Mam dobrze, że mam ten pro łuk. To mi coś da. Dobrze, że w ogóle mam łuk. Dobra, wyżej trochę. Nie wiem, ludzie, musicie mi jakoś pomóc. Kto się zna na tym. Nie wiem, jakieś... Nie wiem, po prostu brak mi słów. Dobra. Tutaj mamy power 5, dobra, to może będzie. To jest spalone. Kurde. Z łuku najlepiej go będę ładował, bo widzicie, ile mu odejmuje życia. Tak będzie najlepiej, tylko najpierw zniszczę może tę wieżę. A, fuck! Ej, ziomki. Nawet nie mam złotych jabłek. Fuck! Plecy mi robią frajery głupie. Dobra, na razie. Dobra, na razie muszę tak chwilę poczekać, bo... What? Nie ogarniam tego, jak on mnie tu bije w ogóle? Ej. No nie, dobra, nic, wszystko okej. Jest. No on mnie bije przez to nawet, lol, ludzie. Pomocy. Szybko życie, szybko. Zjadę go na peaceful. Jezu, dla mnie to jest masakra totalna. Fuck. Ja nie wiem po prostu, co mam o tym myśleć. Dobra. Musimy dalej to ten... Tak, no, rozwalać po prostu. Masz, dziadu. Lol, w ogóle go nie widzę. Znaczy nie, no widzę go. Fuck. Ciężko go trafić teraz. O, trafiłem go. Czy jeszcze coś go leczy? Mam pytanie. Chyba już nic.
Jak go nic nie leczy, to jest dobrze. O, jeszcze. Trafiłem go pięknie. Ładnie. Dobrze, że łuk ma nieskończoność. Mnie też bardzo cieszy. O, nie wiem, co jest z tym światem. Nie wiem, ja tak przez chwilę miałem... A nie, przez Hero... Myślałem o Herobrine, ale to... Na pewno... Sorry. Na pewno to jest niemożliwe, że to Herobrine, bo modu Herobrine'a tu na pewno nie ma. Nie wiem. O. No już niedużo zostało. Jeszcze pół nawet, większa połowa. Ciężko go trafić, niech on tu leci do mnie. Dobrze. Yeah. O fuck! Oh, shit. Dobra. Dobra, dobra. Przeżyjemy, przeżyjemy to. Nie rozumiem tego, ale okej. Mogłem go teraz z miecza, wprawdzie powiedziawszy, bić. Ale nie wiem, czy to coś by dało lepszego. Jakbym miał iść na smoka, to bym się jakoś przygotował. Jakiś enchant może. No tu lol, w ogóle nie czaję tego. Dobra, dobra. O Jezu. No 2 HP mu odejmuję, więc miecza się nie opłaca. Może dlatego, że jest peaceful, to też nie leczy go czy coś, nie wiem. O, 20. 20 to może być. Dobra, sprawdźmy tylko ile odcinek. Już 11 minut. Dobra, to jeszcze myślę, że poczekacie chwilę. Myślę, że odcinek wam się też spodoba. <laughs> Coś innego w końcu. Gdzie on tam lata po tych wieżach? No fuck. Yeah. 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 Jest. Ale będzie expa z tego. Tak sobie teraz pomyślałem. Gdzie on jest? Ile jeszcze masz HP, człowieczku? Znaczy, <laughs> Ender Dragonie. Niech to do mnie podleci, to będę wiedział. No! Serio? Wieża tam go leczy. O lol.
Masz, dziadu, co się będziesz leczył? Kurde, teraz go znowu nie trafię. Dobrze, że dałem peaceful tak, bo wiecie. Jednak te endermany przeszkadzałyby mi bardziej. Mi strzelania. <laughs> Znaczy nie no, widzicie, że nie trafiam w niego, ale staram się. Bo to jakoś... W ogóle nie wiem, w jakiej jest odległości, bo ten render distance w ogóle taki jest dziwny. Fuck, ten łuk jest za wolny. Już niedużo, 29 HP. Dobra, tak gdzieś? Nie, tak. No, zależy właśnie, jak on też ma ruchy jakie. Bo on często skręca. O Jezu, F3 plus H. Ile jeszcze? Ile? Nie pokaz... No, 241 użyć, dobra. Najlepiej jest, jak on idzie na mnie tak jakby w czołowe zderzenie. Fuck, jak mogłem to nie wykorzystać. A, krzesło mi tak skrzypi. A, leżysz. Dobra, teraz muszę go uszczelić tak, żeby to ten exp nie spadł. LOL. 9 HP. Ostatni hit. Dum, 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 dum. Yeah, ale to był epicki strzał. LOL. Nie mam pistona, więc nie wezmę tego jajka. A nawet fajnie, takie ułatwienie. Nie musiałem nawet szukać twierdzy. Tylko sama twierdza do mnie przyszła. Znaczy bardziej teleport. Dobra. No. Aha, spoko. A jajko się tepło gdzieś. No to my też się tepamy chyba. Będzie fajne intro. Znaczy tego nie chcę. Ale... Aha. Seriously. Serious. <laughs> Nawet nie wiem, gdzie ja szedłem wtedy. Wiedziałem, właśnie tak myślałem. A ciekawe, gdzie się zrespię. No i mam odpowiedź. Nie, ja tam muszę się wrócić, bo tam są wszystkie moje itemy. Czy mam różdżkę? Różdżkę mam. Tą <laughs> mam. Czekajcie, powiem wam dobrze. Dobra. Nie będę się bawił w takie te... O, drzewo wisu. Lol. Okej. Może być tak. Dla mnie lepiej. Więc musimy poszukać tamtej wioski.
Albo wiecie co? Skończymy tutaj odcinek. Ja sprawdzę na te moje wcześniejsze odcinki na kanale. Sprawdzę, jakie były koordy, bo na pewno tam pod minimapą są koordy. I wszystko się wyjaśni, ja tam zajdę i będzie następny odcinek. Więc trzymajcie się serdecznie, myślę, że odcinek wam się spodobał. Kliknijcie łapkę w górę, aby więcej osób widziało mój filmik. Więc trzymajcie się serdecznie, do usłyszenia. Cześć!